Witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing. Dzisiaj film yy, i zarazem konkurs na temat yy, woblerów Marteen.
O, no ładna rybka. Na Martina. Jest! Doczepiła mu się druga kotwa, zobaczcie. Trzeba uważać na rękę. O, wziął tak. Piękny jest. Kolejny. Z takiego ciura i z takich nawet nie dołeczków. O! Jest! Jaki duży! Z jakiej płytkiej wody. Normalnie wezmę podbieraczek. Ale... Uspokój się. Ale piękny pstrąg. Zobaczcie to. Jakie kropy. Jaki potok gruby. Na Martina.
Jak widzicie, jestem nad wodą pstrągową. Oczywiście chodziłem i łowiłem, yy, ale nic nie złowiłem. <laughs> Ciężki dzisiaj dzień. Zrobiłem sobie przerwę na batona i właśnie postanowiłem, że może opowiem Wam coś o tym moim kochanym Martinie. Oj, dzisiaj mogło być dobrze, ale, ale jak to mówią, wyszło jak zawsze. Grubą, grubą rybę miałem na wędce. Myślę, że grubo powyżej pięćdziesięciu centymetrów, ale tylko chwila. Spadła potem czterdziestka, zrobiła mnie w ciula, malutkiego wyciągnąłem. I ze dwa, dwa takie kołomiarki mi odprowadziły, to tak może yy, na marginesie. Musiałem troszeczkę teraz ochłonąć i właśnie tak postanowiłem i pomyślałem sobie, że może opowiem Wam o woblerze, który, który jest dla mnie dosyć szczególny yy, i na którego sporo pstrągów już łowię. Chyba dwa lata temu wszedł do oferty Robinsona. Ma sześć i pół centymetra, cztery gramy wagi i powiedzmy, że praca między pół a pół metra. Tak naprawdę jest lekko tonący, więc jak troszeczkę poczekamy, to może zejść głębiej. Wobler wymyślony na pstrąga, na pstrąga do łowienia z prądem. Oczywiście może być także użyty jako wobler okoniowy przy twitchingu. Taki typowy, typowy wobler twitchingowy. W tej chwili to, co mam w ręku, to chyba mój najlepszy kolor, taki różyk, jak ja to mówię. Najwięcej na ten kolor złowiłem, ale w tym roku do oferty Doszły cztery nowe kolory, łącznie chyba już jest dziesięć kolorów. Ja w tej chwili przy sobie mam osiem, nie mam niebieskiego i nie mam przezroczystego żółtego. No ale i tak osiem to dużo. Pokażę Wam może te cztery nowe kolory. To jest oczywiście uklejka, bardzo fajna, srebrna, refleksyjna. To jest taki, nazwijmy to, okoń. Może być dobry właśnie, te dwa, te dwa modele mogą być właśnie dobre pod kątem okonia. Taki bardzo y, błyszczący, złoty. Myślę, że latem na niego mogą fajnie wychodzić pstrągi. I w tej chwili mam na wędce taką płoteczkę. Płoteczka, piękne refleksy ma, delikatnie stonowana. Taki niebieski wpada. To są cztery nowe kolory. Stare kolory to oczywiście, o, jeszcze dwa takie, które naprawdę dobrze połowiły, to klasyczny tęczak. Tu taki, powiedzmy, złotawy pstrążek. I jeszcze taki mocno srebrno-złoty z niebieskim grzbietem. Ale może parę słów o przynęcie. Przynęta bardzo wąska. To, co wcześniej powiedziałem, płytko chodząca, z drobną, migotliwą pracą. Jeżeli byśmy łowili w rzece, która ma szybki prąd wody, jeżeli byśmy łowili po łuku bądź pod prąd, to ten wobler będzie delikatnie drgał, ale niestety albo musimy go szybciej prowadzić, albo musimy mieć dobry przepływ wody, żeby on pracował. To nie jest taki typowy wobler do łowienia po łuku, czy typowy wobler do łowienia pod prąd. On swoją siłę pokazuje przy łowieniu z prądem. Przy łowieniu z prądem i przy szarpaniu. To jest typowy, typowy twitch.
Jeżeli go szarpiemy szczytówką, to on świetnie wychyla się w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, potrafi nawrócić. Fajnie przy tym delikatnie yy, kołysze się i, i rzuca te refleksiki, bo prawie wszystkie modele mają taki delikatny połysk na boku. Wobler, który ma delikatną grzechotkę, ale naprawdę delikatną, subtelną grzechotkę i nie ma systemu rzutowego, ale naprawdę jest dalekosiężny. Dobrze leci niczym pocisk, także bez problemu płaściutko daleko możemy nim rzucić, bez problemu możemy nim trafiać dosyć celnie w punkty. Po wpadnięciu do wody oczywiście delikatnie, delikatnie tonie, kwestia prądu, czy, czy wybija, czy, czy zaciąga, może pójść troszeczkę głębiej, może go wypchnąć. Szarpany delikatnie wchodzi w, w wodę i, i naprawdę potrafi kusić takimi yy, mignięciami, yy, zakosami. Ważne w, w tym szarpaniu jest to, żebyśmy, żebyśmy go od, pobudzali. To wygląda, jak ja bym cały czas szarpał, szarpał, ale to są, słuchajcie, mikro, mikro pauzy, tak? Robię nim dwa, trzy szybkie szarpnięcia i robię i chwilową pauzę. Robię dwa, trzy szybkie szarpnięcia i chwilową, chwilową, chwilową pauzę. Ta pauza yy, trwa, nie wiem, no sekundę, tak? Ona trwa po to, żeby ten wobler się uspokoił, stanął, żeby był moment, właściwy moment ryby do ataku. A jeżeli jest oczywiście bardzo, bardzo szybka woda, to, to łowię nim szybciej. Jeżeli woda jest wolna, to łowię nim wolniej, bo staram się nim łowić właśnie jak najwolniej, yy, wykorzystując prąd wody. To woda i jej przepływ decyduje o tym, jak ja szybko go będę do siebie skręcał. Te szarpnięcia, jeżeli da radę, to potrafią być wręcz w miejscu. Jeżeli oczywiście tak się układa woda. I to sobie zapamiętajcie, jak tym, tą przynętą łowić, że te szarpanie jest ważne. Do tego szarpania oczywiście jest ważna odpowiednia wędka, może o tym za chwilę, e, ale ważne są też te pauzy. I to prąd wody, szybkość przepływu wody decyduje o tym, jak będziemy go szybko do siebie zwijać.
Oczywiście wobler uzbrojony w dwie dobre, mocne kotwice V M C i to też jest taki plus, że te kotwice nie trzeba zmieniać, tych kotwic nie trzeba zmieniać. Te kotwice wytrzymają bez problemu pstrągi po sześćdziesiąt centymetrów i tutaj nie ma mowy o rozgięciu, są bardzo, bardzo ostre. Może kilka słów o wędce. Ja do y, Twitcha używam wędki Toshido, wędki Toshido O C W trzy dwanaście. Y, ten sztywniejszy szczyt y, naprawdę y, pozwala mi nadać tej przynęcie niepowtarzalną pracę. Jeżeli szczyt by był za miękki, to te nasze szarpania gdzieś są tłumione i nie przechodzą tak w przynętę i ona nie lusterkuje tak dobrze, ona nie odwraca się tak dobrze, nie, nazwijmy to, slajderuje na boki tak mocno, tak? Więc ten, ta szybkość wędki, ta sztywność tego szczytu jest bardzo, bardzo ważna, żeby tymi przynętami łowić odpowiednio dobrze i żeby one odpowiednio pracowały. Na pewno warto mieć je w swoim pudełku i na pewno warto od powiedzmy połowy kwietnia, dzisiaj jest troszeczkę jeszcze szybciej, bo to jest końcówka marca, już próbuję tego Twitcha, ale od połowy kwietnia pójść pod prąd, czyli w górę rzeki i spróbować łowić do siebie szarpiąc, szarpiąc swoją wędką, nadając tej przynęcie niepowtarzalną pracę. Spróbujcie tak łowić, a gwarantuję Wam, że niektóre wody się dla Was obudzą i może się zdziwicie, jak wielkie pstrągi potrafią tam mieszkać. Ale miał być konkurs, więc takie oto konkursidło. Ja przygotuję dwa kompleciki tych Martinów yy, dla dwóch zwycięzców. Napiszcie w komentarzu, że bierzecie udział w konkursie. Ja zrobię albo losowanko, albo wybiorę jakiś ciekawy komentarz. Jeszcze się zastanowię, może jeden komentarz wybiorę, a jeden będzie szczęśliwy traf. Ale może napiszcie w komentarzu, czy mieliście już okazję łowić na Martina? Czy mieliście już okazję łowić twitchowo w ogóle pstrągi? Czy mieliście już okazję łowić pstrągi z prądem wody, czyli idąc pod górę, idąc pod prąd? Bo, bo wiem, że nie wszyscy łowią z prądem, wiem, że nie wszyscy twitchują, a już tym bardziej nie wszyscy łowią na Martina. A jeżeli już łowiliście na Martina i udało wam się złowić rybę, to podzielcie się w komentarzu, czy złowiliście na Martina pstrąga i ile ten pstrąg mierzył, a może, może kilka pstrągów, może e, mieliście jakiś ciekawy dzień. Napiszcie o tym w komentarzu, pochwalcie się, podzielcie.
A ja spośród komentarzy wybiorę jeden komentarz, który mi się spodoba i może jeden weźmiemy na szczęśliwy traf i dwa kompleciki tych pięknych, yy, łownych przynęt, pstrągowych przynęt, ale może też i okoniowych trafią do szczęśliwców. Mam nadzieję, że taki film też Wam się podobał. Taki film, w którym opowiadam o pewnej przynęcie, mówię jak nią łowię, mówię jak ona pracuje, jak najlepiej ją poprowadzić, żeby była skuteczna. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam Was do lajka, zapraszam Was do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, i do naduszenia dzwoneczka, żebyście dostali przypomnienie o kolejnym filmie. Bo już na pewno niedługo wpadnie kolejny film, na który Was zapraszam. A może zrobię też film o drifcie, jak będzie troszkę później, bo drift to na mnie taka, dla mnie taka przynęta majowa na naprawdę grube, grube kabany. No ale znowu się rozgadałem. Widzimy się na kolejnym filmie i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was. Heja!
Do wody, niech żyje.